What? What? Oh.
To jest what the fuck?
Wpadł do wody i nie żyje.
Myślisz? No co przełączasz? Zostaw tą kamerę. Dobra, zginął. Utopił się.
Wpadł do wody.
Nie skacz.
Skoczyłem.
Idioto.
Skoczyłem.
Okej, dobra, przeżyłeś, już się bałem. Po co tu papier niesiesz? To my mamy dupę, a nie ośmiornica.
No, już wystarczy, myślę.
Czekaj, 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 nie odlatuj, nie odlatuj.
A co, bo chcesz, chcemy kupić ten teleporter?
Ale co ty chcesz?
Nie, czekaj, mam pomysł śmieszny.
Jaki śmie... Co ty?
Chcemy kupić jedną rzecz. Chcemy kupić teleporter i jeszcze jedną rzecz.
O, no i nie mogę już zabrać przez ciebie i stracimy radyjko.
On kosztuje cztery złote.
No ale cztery złote kosztuje, a tu są dolary. I dostaniemy jednego dolara.
Sometimes my genius is... It's almost frightening.
Zaraz się jeszcze zabiję.
Nie zabiję. Aha, niemiło. No.
Dobrze mu tak. Dobrze mu tak, sprzedał radyjko.
Sprzedał radyjka, to... Co ty sprzedajesz tam jeszcze?
Wszystko nam sprzedał.
Zostaw ten papier.
Nie będziemy mieć na następną kwotę.
No zostaw mnie. Będziemy! Nie rozumiesz. Aha, nie bij mnie, bo umrę.
No i...
O, i się obraził. Widzi?
Tak, jestem obrażony. Czekaj, kupuję ten teleporter nasz.
<laughs> Nie.
Chyba nie zadziała.
Door stuck! Door stuck!
No tak.
Skibidi toilet.
Dobra, mam nadzieję, że dobrą kupiłeś rzecz.
Ale nie kup ten inverse teleporter. Ten...
Czemu ja mam kupić? Dobra.
Bo, bo ja zamówiłem coś.
Czekaj.
Co to jest?
What the fuck? What the fuck? Typie, co to ma być?
Czekaj. Y...
Czy ty... Czy...
Au.
Czy my to możemy jakoś zabrać?
Tak, mamy magnes na statku.
What the fuck?
Y, usiądź na kierowcy, usiądź na kierowcy.
Dobra, wait, jak, jak to działa?
Usiądź na Nie, nie, nie klikaj nic, nie klikaj, nie, nie klikaj, nie klikaj, bo odjedziemy.
Co wy... Co wy robicie? What the fuck?
Okej, mam pomysł.
What the fuck?
A! A, moje kości.
Czekaj, trzeba użyć magnesu.
Co wy robicie?
Czekaj. Czekaj. Ej, nie, bo to wybuchnie!
Jadę, czekaj.
To wybuchnie zaraz.
Co wybuchnie? What the fuck?
Podjedź z tym, podjedź z tym.
Jadę, jadę, czekaj.
Co wy robicie? What the fuck?
Już się tym.
Silnik zostawiłeś, zostawiłeś włączony, ja spróbuję.
Czekaj, a jak to wyłączyć? Czekaj, panie, wyłącz się!
Podjedź tym.
<laughs> Ja się boję.
No masz, masz tryby jazdy.
What the fuck? Co wy robicie?
Co się dzieje? Czekaj.
Wyłącz to!
Jezusie! Weź ten klakson wyłącz, typie!
Nie wiem jak. O.
Już włączone?
O.
<laughs> What the fuck?
No i lecimy, no i lecimy.
Patrzeć, o. Ja chcę mieć widok, wiecie? Ja idę na dach.
Dobra, lecimy bez niego. Spadnie najwyżej.
Czekaj. Y...
Powiedz mi, na jaki ciul nam ciężarówka?
Żebyśmy jeździli.
Gdzie jeździli?
Po lasach, po lasach, tam są lasy i góry same na tych planetach.
O Munie.
Startujemy.
Wsiadaj!
Dobra, tam.
Nie zostaj na zewnątrz. Chrzanić go.
Kurde, jak chlebek dołączy i zobaczy tą ciężarówkę, to się zesra.
Chyba jest urok Ale chlebek, ta, ta ciężarówka prędzej wybuchnie, zanim on się dostanie.
Czemu kupiłeś coś, co może wybuchnąć? Ile to miało... Ile to kosztowało?
trzysta.
trzysta, Jezu.
Jak coś okłamałem cię, to kosztowało czterysta.
Jezusie.
Ja prowadzę.
Jak to za... Ja to... Przecież to zaraz wybuchnie.
Ja prowadzę jak coś.
Ma... Krótkofalówkę wziąłeś? No miłej zabawy, nie, nie pij. Nie, nie pij podczas jazdy, okej?
No to muszę.
Wiesz, że ty masz tym wrócić, co nie? Ja ci nie pozwolę wrócić bez tego auta.
Ja ci co?
Ja tu jestem kapitanem.
Mam radyjko.
Jak mi wybuchniesz to auto, to wylatujesz... No.
I tak wylatuję.
Czekaj, ja też chcę jechać. Ja też się przyjadę.
Siadaj.
Proszę księdza, proszę mi pozwolić wsiąść.
No siadaj. Albo na pakę możesz wsiąść. Na pakę też możesz wsiąść.
Dobra.
Masz pas z tyłu.
Jak to na pakę?
Ja pier...
Możesz do, do środka wsiąść. Masz okienko.
Dobra, jedziemy!
Masz okienko.
Nie wiem, co to jest. Weźcie to zaparkujcie. Czy my zaraz nie odlatujemy?
Co? Co ty mówisz? Co ty robisz?
No musimy ją zaparkować chyba, co nie?
Magnesu chcę używać.
Czekaj, dobra, ja zaparkuję.
No to niech ktoś będzie przy sterach, jakby coś na nas szło, okej?
Dobra, i możesz używać magnesu. A.
Nie, ja nie stanę na to.
What the fuck? What the fuck?
Działa. Dobra, będzie git.
Ty się... Przestań bawić tą ciężarówką i zbieraj itemki.
Dobrze, mamo. Skoczyć. No.
Do domu.
Aha, niemiły.
Ten piekielny odgłos po prostu nas męczy.
Jakim cudem ranga C? What the fuck? Co my zrobiliśmy? Wybrałeś planetę?
Nie wiem.
Może jakaś taka płaska bardziej, że można było jeździć ciężarówką.
Dobra.
W dupę se wsadź tą ciężarówkę i ci itemki zbierać.
Ale ciężarówkę mamy po coś, żeby nam pomagała.
Masz szlaban na ciężarówkę.
Już.
Zostaw...
Weź, wyłącz ten niemiłosierny odgłos.
Zostaw tą ciężarówkę. Zo...
Wyłączam radio.
Takie radio.
Bo tu grało radio.
Nie ma ciężarówki dla was.
Ale tu jest prosta droga!
Dupa nieprosta droga.
Zostaw mnie. Czekaj. Ja tu muszę wycofać. O, patrz, teraz, teraz, pa, pa to. Majzner, wsiadaj.
Okej, ale to... Ej, ale ma...
Typie, ty się właśnie zablokowałeś.
Dobra, używaj tego magnesu.
Ale wy jesteście ten odgłos straszliwy, czy nie?
Eee, dzieci, dzieci.
Dobra, jedziemy normalnie, jedziemy normalnie.
No. Zostawcie ciężarówkę.
Ej, ale... On niszczy całą zabawę.
Nie niszczy zabawę, ratuje wam dupy. Zakrwawiłeś teleporter, chamie.
O, co to jest? Co to jest?
No a kto ma być?
Patrz, mamy, mam flashbanga, zobacz, flashbang.
Czy tu jest napisane shit? A.
Użyj tego, użyj tego teraz, użyj tego.
Nie.
Mamy ciało, zobacz. To się na...
<laughs> What the fuck? <laughs> Czemu on jest? Chodź tutaj.
Co wy z moim ciałem zrobiliście? Ej, czekaj, daj mi na chwilę tego flashbanga.
Ej, mogę wam coś pokazać fajnego?
Co to jest?
Nie rzucaj tego.
Daj to.
Ja pierdolę.
Wiecie, że jesteśmy martwi, nie?
No. Musicie na tej, musicie na tej następnej planecie zdobyć równo czterysta, nie, więcej, czterysta pięćdziesiąt dolarów. Nie.
A, a gdzie jest moje fanty?
Gdzie, gdzie ty idzie? Co ty robisz? Odejdź od tego magnesa. Odejdź od tej dźwigni.
Można rozwalić auto.
Dobra, dawajcie, rozwalamy auto.
Czekaj, wsiądź na kierowcę. Wsiądź na kierowcę, Nicco.
Moja kolej. Pokażę wam, jak się...
Nie, ej, czekaj. Jesteś na kierowcy, Nicco?
Jestem, no.
Kluczyki masz? Tutaj masz...
Eject.
W jeździsz. W jeździsz do przodu albo do tyłu.
W jedenaście. Wydział śledczy.
No ja...
Kuźwa, kto mi... <laughs>
Ej, ja poprowadzę, ja umiem Jeździć samochodem.
Żyjecie wszyscy?
Ktoś tutaj umarł, nie wiem, tutaj martwe ciało, to ja ciasno.
A bo on chyba umarł, wyleciał z auta.
Dobra.
O Jezus.
Możemy się bawić teraz, daj, dawaj.
Czekaj, wsiądź do auta.
Je, jedziemy z...
Jedziemy do śmierci.
Jedziemy! Duże trochę.
Dobra, to różnie działa.
O! Jedziemy! A!
To było cudowne, to było cudowne.
Jedziemy i dead wszyscy.
Jedziemy i BUM!
Ja pier...
Fuck this shit, I'm out. Mm-mm. Fuck this shit, I'm out.
Tak. Zero, zero dni.
No thanks. Don't mind me. I'ma just grab my stuff and leave. Excuse me, please.
I tak.
Fuck this shit, I'm out. Nope. Fuck this shit, I'm out.
I żeby
Alright then. I don't know what the fuck just happened, but I don't really care.
chcesz kierować, czekaj.
I'ma get the fuck up out of here. Fuck this shit, I'm out.